To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje. Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
Listu nie pisałem, a Mikołaj przyszedł.
W Play przebijamy Mikołaja najlepszymi prezentami. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie.
Rozpływam się jak lukier na pierniku.
A do tego Netflix z piątym sezonem Stranger Things.
Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
No, makowiec pokroi się z wrażenia.
Chwila przyjemności niech ciągnie się jak najdłużej. Rozgryź podwójną naturę Pawełka, gruba warstwa czekolady i aksamitne nadzienie. Pawełek złożony z przyjemności.
Lego Adults Welcome. Obudź swoją radość.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac sześćdziesiąt plus i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Jest na topie, jest uwielbiana, jedyna niepowtarzalna berlinka z szynki, brawa!
I wchodzę ja, cała na biało. Tada!
Zdradzisz swój sekret?
Oczywiście, szlachetne pochodzenie. Jestem z szynki.
Mmm, premium.
Numer jeden w Polsce, baby.
Berlinki z szynki to wysokiej jakości szynka, sekretna mieszanka przypraw i wędzenie dymem bukowym.
E, a gdzie cię można spotkać?
Jak dobrze to rozegrasz, to u ciebie przy śniadaniu.
Są parówki i są berlinki z szynki.
Ból gardła, drapanie, trudności w przełykaniu. Przyczyna? Bakterie lub wirusy. Jeśli nie wiesz, czy masz infekcję wirusową czy bakteryjną, sięgnij po Septinum Silver. Septinum z nanosrebrem Axonite pomaga zwalczyć i wirusy, i bakterie, co potwierdzają badania naukowe. Dodatkowo dzięki zawartości porostu powleka gardło, łagodzi podrażnienia i drapanie. Septinum Silver. Ekspert od gardłowych spraw.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Kiedy kogoś kochasz, chcesz ukoić każdy jego ból. Ale napięciowy ból głowy wymaga i troski, i szybkiej reakcji. Dlatego A P A P szybko się wchłania, nie zaburzając koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A P A P. Troska jest naszą siłą.
Z bankiem B N P Paribas korzystasz potrójnie. Oszczędzasz, dostajesz zwroty za płatności kartą oraz odkładasz na marzenia w Go Dreams. Zyskuj siedem procent potrójnie. B N P Paribas. Bank dobrych decyzji.
Kiedyś miałam niepohamowany apetyt na słodycze i częste napady głodu. Ale to już za mną. Od kiedy biorę Trisulin, mam mniejszy apetyt na słodkie. Przestałam podjadać i co najważniejsze, kontroluję poziom glukozy we krwi oraz moją insulinooporność.
Trisulin to aż trzy naturalne ekstrakty dla wsparcia metabolizmu glukozy i utrzymania wagi.
Trisulin i cukier w normie.
Brakuje Ci sił po posiłku? Sięgnij po Trisulin Energy Plus.
Gdy raz spróbujesz Sonicare, już nigdy nie wrócisz do zwykłej szczoteczki. Philips Sonicare usuwa do dwudziestu razy więcej płytki bakteryjnej niż szczoteczka manualna. Feel the care. Sonicare.
Te urocze stworzenia to słodziaki plamiste. Cechują je plamy ubraniowe, których przybywa z mijającym dniem. Wraz z zachodem słońca zaczyna się ich usuwanie. Jedni je namaczają i szorują, inni używają żelu Vanish. Nowy żel ma aż o pięćdziesiąt procent więcej aktywnego tlenu. Dodany do prania usuwa nawet tłuste plamy w krótkim cyklu, czego sam środek do prania nie potrafi. I tak kolejny dzień rozpoczyna się od czystych ubrań. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach.
Jesteśmy blisko tematów ważnych.
Co pani sądzi o klapsach?
I wzruszających.
Jestem w stanie po prostu spełnić marzenia.
Doradzamy.
To nie jest fotelik dopasowany do tego dziecka.
I odkrywamy niezwykłe historie.
Moja prababcia i prababcia Nicolasa Cage'a to były siostry.
Czasami sięgamy gwiazd, ale częściej wesoło stąpamy po ziemi. To dla was budzimy się z uśmiechem. Halo tu Polsat od piątku do niedzieli od ósmej.
Do trzeciego roku życia Tymon był zdrowym dzieckiem. Choroba genetyczna Battena rok po roku odbiera Tymonowi wszystko. Dziś nie widzi, nie mówi, ma napady padaczkowe. W każdej chwili może się zakrztusić. Codziennie brakuje mu tlenu.
Razem walczymy o każdy lepszy dzień dla niego.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden i pomóż podopiecznym Fundacji Polsat.
To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje. Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
Nowoczesny design i pełne wyposażenie bez dopłat. Moc hybrydy, oszczędność paliwa i pewność prowadzenia. Chery Tiggo siedem z napędem Chery Super Hybrid. Technologia przyszłości w Twoim zasięgu.
Rozgrzewka przed Black Week w Jysk. Fantastyczne oferty. Na przykład ręcznik za czternaście złotych, rabat siedemdziesiąt procent. Lub latarnia za pięćdziesiąt złotych, rabat sześćdziesiąt procent. Albo poduszka ergonomiczna za osiemdziesiąt złotych, rabat siedemdziesiąt procent. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Zupy Frosty. Wiemy, co robić, by były takie pyszne. Wybieramy do nich najlepsze warzywa. A ty wiesz, co z nimi zrobić?
Jeść, bo stygnie.
Zupy Frosty. Jest pysznie. Frosta. Smaczna i prosta.
Masz często parcie na pęcherz? Zarówno w dzień, jak i w nocy. Niepokoisz się o poziom testosteronu.
W przypadku problemów z prostatą i poziomem testosteronu mężczyźni często nie wiedzą, który preparat wybrać. Przetestowałem wiele i polecam Duomen Prostatum o podwójnym działaniu.
Duomen nie tylko wspiera pracę prostaty, ale też prawidłowy poziom testosteronu. Duomen. Prosto i po męsku.
Sezon na przeziębienie i grypę uważamy za otwarty. Katar, ból głowy i gorączka. Choroba ścina cię z nóg. Nie czekaj. Przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy sięgnij po lek Antygrypin Kompleks, który szybciej niż tabletka walczy ze wszystkimi objawami. Antygrypin działa przeciwbólowo, przynosi ulgę przy bólu gardła i łagodzi katar. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. La, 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 la. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Nadal czekasz na swoje wymarzone łóżko? W Beliani mamy pięćset tysięcy mebli gotowych do wysyłki. Zamów i odbierz, zanim dotrzesz do łóżka.
Największy wybór, najlepsze ceny. Beliani kropka p l.
Złapał cię ostry ból gardła? Weź Orofar Max z przeciwbólową lidokainą, by zadziałać już w dwie minuty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
No więc mówię, dziś jest czwartek.
Czwartek. W Carrefourze weekend okazji zaczyna się już w czwartek.
Teraz cytryny marki Carrefour trzydzieści procent taniej, tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Te urocze stworzenia to słodziaki plamiste. Cechują je plamy ubraniowe, których przybywa z mijającym dniem. Wraz z zachodem słońca zaczyna się ich usuwanie. Jedni je namaczają i szorują, inni używają żelu Vanish. Nowy żel ma aż o pięćdziesiąt procent więcej aktywnego tlenu. Dodany do prania usuwa nawet tłuste plamy w krótkim cyklu, czego sam środek do prania nie potrafi. I tak kolejny dzień rozpoczyna się od czystych ubrań. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach.
Miałeś przynieść coś ze spiżarki. Dwadzieścia minut temu. Ale postanowiłeś upolować parę okazji na Amazon Black Friday. Szybko, Piotrek, suszone grzyby! Oszczędzaj do trzydziestu procent podczas Amazon Black Friday Week. Startujemy w czwartek na amazon kropka p l.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem. Albo powiem. Pamiętasz to? To znaczy, że emerytura jest bliżej niż myślisz. Zainwestuj w dodatkową emeryturę z I N G.
Weekend w Polsacie Film.
Muzyka.
Czasami życie płynie sobie gładko, aż tu nagle los spuszcza cię w kanał.
Nie, tylko nie to! Litości! Ja nie umiem pływać! Nie wiem, o co tu chodzi, ale ja nie mam z tym nic wspólnego. A!
Dawaj mi mój Rubin!
A, ale kiedy ja go nie mam?
Tatuś wszystkich ich się pozbędzie! Naprawdę! I wszyscy będą całkiem zdechli.
Wpuszczony w kanał. Nie wszystkie wróżki są wiotkie i delikatne. Czasami i nieźle napakowanemu typowi może się trafić taka fucha.
Przez jakiś czas będziesz wróżką zębuszką. Żeby wzlecieć, musisz uwierzyć. Gdzie dzieciak?
Dobra wróżka.
Marko, co się z tobą dzieje? Bez przerwy się ślinisz i sapiesz.
Czy to nieoczywiste? To miłość.
To żadne zaskoczenie, że twój pupil zaczyna randkować.
Nieźle, co? Szczerbatek ma dziewczynę.
Chyba że jest smokiem.
My, moi drodzy, mamy smoki. Całe mnóstwo smoków.
Jak wytresować smoka trzy? Są takie misje, które nawet Herosa mogą zaskoczyć.
To będzie wyprawa na nieznane i zdradliwe wody.
Spokojnie, wiemy co robimy. Mamy licencję.
One nie mają oczu.
Percy Jackson, twój los zapisano dawno temu.
Sam decyduję o moim losie.
Percy Jackson, Morze Potworów.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.
Na program zaprasza sponsor W-Kruk, właściciel salonów i sklepu internetowego w kruk kropka p l.
Sponsorem programu jest producent Essentiale Max, leku na objawy chorób wątroby.